Chociaż ten skin akurat jest mega. Więc ty zaznaczyłeś.
Nie to zaznaczyłem, to zaznaczyłem. Co jest?
Nie wiem na co znowu tam, ale dobra, niech i tak będzie.
Jest zadanie i chcę je zrobić. A stamtąd najłatwiej, bo jest UFO. Bo trzeba odwiedzić trzy miejscówki w tym samym meczu.
Jakie?
Koci gasnący i przystań dorsza.
Okej. Dobra, ja lecę na tą wieżyczkę.
Ja lecę na ten domek.
Tu nie ma skrzynki.
O nie, co ty teraz zrobisz?
Leży. Uj.
A ja nie dość, że nie mam skrzynki, to nie mam jeszcze broni.
Chcesz? Bo ja mam...
Ej, pamiętasz agentów tego Cienia i Mroku, którzy byli na zalewie? I chillowali bombę? To tutaj teraz są.
Tu gdzieś mamy gościa. Prawdopodobnie będzie tam.
Masz może ammo do snajperki? <clears throat>
Nie. A za to mam tu UFO. I samochód.
Pewnie Ferrari, bo tu gdzieś jest ten. O, są tam ludzie.
Wszystkie te szybkie samochody to Ferrari teraz.
To jest jeszcze inna ekipa.
Ogień krzyżowy!
Mamy dwie ekipy, które w nas strzelają, tak ci tylko powiem. Się trochę idę wycofać. Jest jeden hit. Bo dostał za 130. Dawaj, bo są ci kolejni.
No wiem, ale no co ja ci teraz zrobię?
Jeszcze plecy. O, kozacko.
Ostatnie składy i one są tam. No i huka to zadaje przez ściany.
No to zadaję przez ściany. Ale jak ma dwie warstwy, no to...
No ale jedna była i nie trafiło.
No to jak nie trafiłeś, to jeszcze co innego.
Bardzo mi się podoba ten
Ten.
pojedynek.
A mnie już się nie podoba. Bo zostali tylko ci jedni.
Dostał 85. Ja też dostałem. On ma mocniejszego gana. No chyba se kupa jaja robisz. Pierdol się.